Siemaneczko, z tej strony Lance i w dzisiejszym odcinku będę rozpruwał kolejny raz, tym razem 21 kolcy, razem ze mną siedzi SAHURE oraz gościnnie TETI.
Siemaneczko, panowie.
Siemaneczko.
Także nie będziemy przedłużać, znowu się, jak
Przedłużać.
Proszę Państwa, on podchodzi, podchodzi, on klika i...
zwykle. Pierwszy kolec,
Hero łuk!
Heroic.
Ja cię kręcę, kania kręcę.
Zobaczymy, co ma do zaoferowania przy drugim rozkuciu.
Pusto jak w Tetiego głowie.
<laughs> Dobra, lecimy z trzecim kolcem.
Unikatowy naszej.
Ja mówię hero.
A widzisz, to TETI miał tym razem <laughs> rację. Mówisz, cwaniaku, że Unii naszej. To proszę, wyczaruj mi ten Unii naszej.
A ja ci powiem, że będzie hero. Mieczyk.
Zobaczymy, zobaczymy, czym się pochwali.
Napala.
Unii naszej.
Ale się przyciął, co?
Bo ja.
Dobra, taki przerywnik. Bijemy sobie Herosa. A już myślałem, bo taki podobny. Nie, sam szyj.
Kurczę, się nie doczekam tego.
Chociaż w sumie miksa wezmę, bo mi się nie chce do depo iść.
Się nie doczekam tego mieczyku.
No nie.
17 razem.
Nie będzie za 17, tylko będzie...
Będzie za 17.
Nie.
Tak, heroik.
Unii naszej.
Który to kolec? Piąty. No dobra, mieczyk. No w sumie najdroższy hero z tego wszystkiego. Który chce rozkuć?
Ja.
Daj teraz Tomkowi. I ten. Tomkowi.
Ja daję, że będzie heroiczny łuk.
Zwykły albo Unia, albo pusty.
Unik.
Popatrz.
A patrz, złote paluszki.
Dobra, ostatni kolec z pierwszego rzędu. Liczymy na ten piękny przedmiot legendarny.
Heroik.
Choć czuję unikatowy naszyjnik albo pustak.
A ja mieczyk.
A jak? W końcu. No nie wierzę, Czekaj, który to już był kolec?
Dzwonię do mamy. Dzwonię do mamy.
<laughs> Dzwonimy do mamy.
Dzwonię do mamy. Dzwonię do mamy.
90?
Czekaj, 85 było z tamtych.
96 tutaj.
Plus 7 z tych. No to ładnie, ładnie.
92.
Po 92 kolcach dobra, w końcu pierwsza lega.
Może druga pójdzie.
No nie. No liczymy, może się uda jeszcze jeden dzisiaj lotnąć. Dobra, zostało 14 kolcy. Jeden z nich już był szczęśliwy. Ogólnie dzisiaj druga lega. Nie będę pazerny, ale jakby była trzecia, to bym się ucieszył. <laughs>
Heroik.
O, dobra, to było już chamskie.
Co?
Pusty. Kurę, teraz ty rozkujesz kolejny kolec.
Nie, bo to specjalnie to robię, żeby on nie wygrał.
Nie, daję mu...
Daję szansę mi, a ja coś czuję, że w końcu będzie
A ja mówię, że będzie pusty. Pusty będzie, bo on ma pecha, ja wam mówię.
czarodziejski, piękny, żółty unikat.
Unikat.
Heroik.
Ja łuczek.
Widzisz, te łuki to non stop latają.
Dobra.
Do dwóch razy sztuka w przypadku SAHURE.
Aż butelka z wrażenia spadła.
I klikandzie, proszę cię, daj mi
I unikat. Pusty.
Zarób na siebie, tak?
pustkę jaką...
Tak, zarób na siebie, pusty.
No patrz, patrz.
O, coś chyba ma.
Znowu ten łuk trzeci raz.
Właśnie muszę sobie go...
A teraz będzie bił TETI, ten niby znawca tutaj heroików, unikatów. Zobaczycie jak da.
Nie, dobra. Może następnym razem.
A ja ci mówię, że heroik pójdzie.
Albo, no jeden unikat.
Znaczy,
Dobra. 11. kolec. 11. kolec.
heroik. Hero miecz.
Ty?
Unikatowy naszyjnik 100% teraz.
A tu Lego.
Poczekaj, a ja powiem, że pusty. A? Patrz znowu łuk.
Mamy pecha.
Ta, teraz <laughs> chcemy pustaka, nie hero, tak?
TETI?
Dobra, panowie, co obstawiacie?
Ja obstawiałem naszej legę.
Ty?
Unikatowy.
To ja obstawię sobie hero mieczyk na woja.
Widzisz?
Hero jest, ale nie mieczyk, tylko laseczka.
No nie. Stało 9 kolcy. Co TETI obstawia?
Hero miecz.
Na
Lance co obstawia?
Napala.
pala.
Lance co obstawia?
Ja sobie obstawię hero łuk na tropa.
Ja obstawiam hero łuk na łowcę.
O patrz, żaden z nas nie wygrał znowu. Obstawiamy kolejne kolce. SAHURE?
Moim zdaniem będzie Lega naszyjnik.
Twoim?
Heroiczny mieczyk na pala.
To ja pustak. Teraz jak to zosiuni.
A co mówiłem wcześniej?
Dobra, zostało 7 kolcy. Ostatni rządek. Dzisiaj w sumie udane łowy. Zobaczymy, czy się jeszcze czymś popisze.
Oby nie było pustych.
No, pustych, żeby nie było.
Będzie piękny, heroiczna laseczka.
Ty?
Heroiczny miecz nad pala.
No to ja sobie postawię hero łuk na tropa.
Nie podoba nam się.
Gdzie jest?
Zrobimy sobie kolejny przerywnik. Też widzisz naszej.
No może buty dzisiaj polecą.
No jak już poleciała trzecia lega.
To by była miarka.
To już byłby szczyt farciarstwa.
Oko jeszcze ci, a tu nic. Chuj to
Nie chcę takiego grzyba miecza.
Ja bym wziął.
Ostatnie 6 kolcy. Nie obstawiam, nie obstawiamy. Tym razem. Zobaczymy, co lotnie.
Nie, bo będzie pusty.
Patrz. Teraz jak nie dawał, tak teraz daje cały czas te unikaty.
No bo to jest Sahura.
Ja siedzę to.
5 kolcy. Panowie co obstawiają?
Nic.
<laughs> Pustak, tak?
<laughs> Nie, żartuję,
O ty łajza, a ty?
Coś dobrego.
nie ma.
Nie, powiedziałeś pustak, powiedziałeś pustak.
Hero mieczyk na tanca.
Na kogo? To ja w sumie Hero Łuk na tropa, bo z tego najmniej dzisiaj razem z mieczykiem, z mieczykami w sumie. Dobra. Patrz, a miałem na myśli ją. Miałem ją na myśli.
Laseczkę.
No.
Zbieramy się.
Patrz, jeszcze jeden kolec nam dał. <laughs> Dobra, dostaliśmy jeszcze jedną szansę.
Na bogato.
No nie.
<laughs>
I będzie piękny locik.
Tak, w postaci pustego.
Stawiam. Nie, Hero Woj, Hero mieczyk na woja.
Legenda. Legenda.
Tak, to co ty masz z tą legendą? Nie da drugiej legi dzisiaj.
Hero Woj czy... Sorry.
Patrz.
Wcześniej mówiłem hero na tanca i nie dało na tanca. Sisiunia, nieboska w guście.
O, to jak lot będzie.
Ojojoj, ojojoj, zobacz.
To jak lot będzie.
Ale nie, no jaki lot obstawiamy. Dobra, zostały cztery.
Zobacz, będzie uni.
Zostały 4 kolce. Mam nadzieję, że któryś z nich będzie szczęśliwy.
Dla ciebie już nie.
<laughs> Łajza.
Ja stawiam hero miecz z woja, na woja.
Czarny humor.
O.
Termiczna woja.
Tak, bo najmniej.
To ja sobie postawię ten mój nieszczęsny łuk na tropa, a ty?
A ja laseczkę.
Laseczkę. No to rozkuwamy.
La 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 la.
Co się stało, pusty?
Ostatnie 3 kolce. Może któryś z was chce teraz rozkuć?
Ja chcę.
Dawaj.
I co obstawiacie?
Nie wiem, bez obstawiania teraz. Czwarta laska.
W końcu się doczekałem.
Zostały <laughs> 2 kolce. Weź to podnieś. Dwa kolce. Zobaczymy, czy coś z nich dropnie. Nie obstawiam, bo to w sumie już nie ma sensu. Co ma być, to będzie.
Hedomiaczek będzie. Co ma być, to będzie.
Lesik, o, zawsze i wszędzie.
<laughs> Nie mogę z nim.
No dobra. Został ostatni kolec. Może czymś się rzuci na sam koniec, może nie. W każdym razie dzisiejszy opening i tak jest udany. Obstawiamy, panowie?
Nie.
Nie, nie, tak.
SAHURE?
Ja obstawiać będę heroiczny mieczyk na woja.
Jednoręczny czy
To jest różnica. <laughs> Jak są. Chyba jeden lata.
Bo jest jedno, jest i dwóch.
Jednoręczny jest też na tanca.
Nawoja.
No, nawoja.
A jednoręczny jest jeszcze na tanca.
A, to... Dwuręka.
Dwuręka, ty.
Jest.
No, pustak.
Obstawiam.
No to pesi.
Kosteczka będzie pyszna taka z łuku.
Dobra.
Dobra, idę do domu.
I znowu ten piękny naszyjnik. Co się dzieje?
Jezus, teraz zamiast legami to będzie kurde z unikatami tylko.
Normalnie Kisia ma.
Bo to z poprzedniego openingu, dosłownie wtedy też 13 takich rzucił.
Przepraszam bardzo. Spójrzcie. Spójrzcie. Rzadki okaz. Rzadko kiedy lota unikatowy naszyjnik. Na ostatnim kolcu.
Dobra, no to co? Na dzisiaj to koniec. Patrz.
Końca nie widać.
Ale trafił. Ale trafił. No dobra, no to jednak jeszcze nie koniec, poczekamy aż się zrespi. <laughs> Pięknie, pięknie.
To jest nawinięcie.
Nasz kochany rycerzyk z za małym mieczem nie chce jeszcze nas opuścić.
Mimo że jest 20 minut po północy. Rozkuwać będziemy ostatni kolec, być może okaże się perełką. Ale pewnie w to wątpię, bo i tak da jakiś śmieć.
Choć niego perełki nie lotają, ale damy radę.
Unikat.
Dobra. Obstawiamy czy nie?
Nie.
Nie, to lecimy. I? Patrz, hero, który jeszcze dzisiaj nie latał w sumie.
W sumie.
Aż normalnie oklaski. Dziękujemy.
Dziękujemy, dziękujemy, tak.
Za uwagę.
<laughs> No to co, no dzisiaj w sumie to już jest koniec. Odcineczek się kończy. Locik w sumie jest.
Jak się podoba.
Heroików trochę też nadawał, pomimo że to było tylko 21 kolcy plus te dwa, które loty.
Żegnamy was wszyscy, kochani. Do miłego, do zobaczenia.
Do następnego openingu.
See.
Siemaneczko, cześć.
Siema.
Elaszka.